Deszczowy staruszek Jak wiecie, czerwiec jest miesiącem największych opadów deszczu. Kto wie dlaczego? Ja. Naprawdę, Kenta, powiedz nam. Ponieważ jest mało ładnych dni. Mówisz bez sensu. Kto chce odpowiedzieć? Ja. Dobrze, Sari, słuchamy. Ponieważ władca deszczu siada na chmurze i sieje deszczem bez opamiętania. A kto to taki ten władca deszczu? Czarownik, który za to odpowiada. To żart, prawda? Jesteście dzisiaj dziwni. Koniec lekcji. W domu przemyślcie ten temat. Cześć, do jutra. Na całe szczęście zabrałam dziś parasol. Ja niestety zapomniałam. Maty sali? Myślę o tym deszczowym staruchu. Jak zawsze z głową w chmurach. Co ja pocznę bez parasola? Chodźmy do domu. Tak bardzo chciałabym mieć mamę. Kenta, czy też jesteś bez parasola? To nieważne, za chwilę przyjedzie moja mama samochodem. Cześć dziewczęta. Nie rozumiem, czym on tak zawsze kłamie. Ja też go nie rozumiem. Poda jeszcze bardziej. Jak my wrócimy do domu? Poczekaj tu, zaraz wracam. Dokąd idziesz? Poszukam mojej parasolki. Mariku Marita, mariku Marita, Marita! Gdzie znalazłaś te śliczne parasolki? Wyczarowałam je. Żarto pewnie znalazła się w szatni. Zawsze je tam ktoś zostawia Dziękuję kwiatuszku.

jest małą czarownicą ręce do góry jesteś szpiegiem przyznaj się złap mnie jeśli potrafisz mam cię szpiegów się likwiduje wiesz siostrzyczko co on tam robił Przyłapałem go jak podglądał przez to okno wytłumacz się albo powiem wszystko nauczycielowi Możesz powiedzieć, panu Yamabe, ale ja wszystkim opowiem, że jesteś czarownicą. Co? Dlaczego chcesz to zrobić? To wcale nieprawda. Nie wysilaj się, widziałem jak przemieniłaś te kwiaty. To wszystko przez ciebie. Jak mogłaś nie uważać? Skąd mogłam przypuszczać, że ktoś mnie śledzi w ten deszcz? Wiecie, że jestem bardzo ciekawy i inteligentny, jednak nigdy nie myślałem, że jesteś czarownicą. Koledzy o nie mają. Jeśli o kim jesteś, będziesz musiała wrócić do krainy czarów i nigdy nie będziesz żyła wśród ludzi. Proszę cię, to już więcej się nie powtórzy. Jeśli piśniesz słówko, popamiętasz. Jestem mały, ale doskonale czaruję. Zobacz. Kabu, na nic się nie zda przemoc. Błagam cię, zatrzymaj to w tajemnicy. W innym wypadku jestem stracona. Podoba mi się tutaj, lubię chodzić do szkoły. Chcę nadal przyjaźnić się z Yoshiko i Sumire. Pozwól niech wszystko zostanie jak było. Zgoda, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Musisz zrobić tak, żeby jutro było słońce. Jesteś czarownicą, to potrafisz. Nie próbowałam tak trudnych zakręć. Kenta, jeśli będzie tak padać, nie będzie meczu. Nie martw się, jutro się rozjaśni. W telewizji mówili, że będzie padało. A ja ci mówię, że będzie piękny dzień. Poznałem pewną czarownicę. Czarownicę? Tak, sali, chodzimy razem do szkoły. Kłamiesz jak zwykle. To nie kłamstwo. Nie denerwuj się. Droga czarownico koleżanko z klasy braciszka Kęta, spraw, żeby jutro była ładna pogoda, ponieważ otrzymałem bezpłatny bilet na mecz. Nie można tego zrobić od razu. Cicho bądź, muszę się skupić nad tymi zaklęciami. Posłuchaj. Tylko dla jednego głupiego chłopaka. Przecież to nie tylko on czeka na ładną pogodę. Spójrz na miasto i tam. Salia a to inny przykład. Jak widzisz, wszyscy czekają na słońce, dlatego muszę powstrzymać deszcz. I co powiesz, kapu? Dobra jestem. Tak, księżniczko Królestwa Czarów, ale przy pomocy encyklopedii każdy to potrafi. Patrz. Witaj, księżniczko. Kim jesteś? Jestem bogiem deszczu, ale jeśli chcesz, nazywają mnie deszczowym staruszkiem. Naprawdę? Księżniczko, przerwałeś mi pracę, którą tak starannie przygotowałem. Dlaczego? Chcesz wiedzieć, dlaczego sprowadziłem słońce, ponieważ ludzie są bardzo smutni, kiedy pada. Nawet jeśli ci się to nie podoba, muszę wykonywać swoją pracę, bo inaczej twój tata będzie się złościł. Dlaczego? Jak myślisz, co by się stało na Ziemi bez deszczu? Zapanowałoby wieczne, ciepłe lato. Nie, wszystko by wyschło i ludzie nie mieliby wody do picia. Wyskliby jak mumie. No to sygnał, muszę znów polać deszczem. Zobacz, dzięki temu urządzeniu zrobię to bez wysiłku. Zaczekaj chwileczkę, tylko nie dzisiaj. Twoje prośby księżniczko nie mogą mnie powstrzymać. Jesteś starym uparciuchem. Tak? Ale nie mieszaj mi szyków. Jest rozkaz, że ktokolwiek będzie mi przeszkadzał w pracy, zamieni się w kamień. Tym razem pozwalam ci odejść. Z sali zapłaci mi za to. Kęta, przykro mi za wczoraj, o nic nie pytaj, ale nie mogła. Lepiej bądź cicho, nie dotrzymałaś obietnicy, więc ci odpłacę. To czekaj. Z sali czarownicą, to ja jestem Dżingis z Hanem. ją obmawiasz? Jak zwykle kłamiesz. To prawda, widziałem jak czarowała. Przestań, potrzebny ci jest okulista, a przy okazji zbadaj sobie głowę. To jest prawda. On naprawdę jest chory, wezwijmy lekarza. Raczej policjanta to oszust. Niczego nie rozumiecie. Zatrzyma się, kłamczuchu. Najpierw oczernia Saria teraz uciekasz. To prawda, musisz ją przeprosić, a nie mi się śni. Zatrzymaj się, za nim chłopaki! Bierzcie go, biegiem! Pozwólcie mi odejść. Sally, kęta już nie będzie cię obgadywał, chłopaki go ukarali. I tak miałaś szczęście, mnie nazwał pajacem. Co takiego? Już nigdy nie będzie nas przezywał, bo nieźle oberwał. Nie powinniście być dla niego tacy źli. Niemu się pewnie coś przyśniło. Mnie też się śniłaś w nocy i rzeczywiście byłaś czarownicą. Może naprawdę nią jestem? To byłoby cudownie, ja też bym chciała umieć czarować. Ona ciągle marzy.

Jesteś kłamczuchem. Przestańcie. Spójrz do tyłu. Do lichak pią ze mnie. Może nie wiecie, ale on też jest czarownikiem. On czarownikiem? Dobrze by było. No szkabu, co z niego za czarownik? Ty raczej przebadaj sobie głowę. Wszyscy uważacie, że oszalałem. Zwariował na 100%. Gdyby był normalny, nie mówiłby, że Kabu coś potrafi. Dość tego, bądźcie cicho. Myślisz, że jesteś czarodziejem? Pokaż jakieś czary, zabawimy się trochę. Niczego nie potrafi. Zaraz zatrzymam deszcz. Oto formułka. Co się dzieje? Kto znowu przerywa mi pracę? Za karę będzie teraz padać przez trzy dni i trzy noce Zabawny, miał zatrzymać deszcz, kłamczuch Wracajcie natychmiast do domu, to są wasze jedyne ubrania, przemokniecie Mamy iść do łóżka? Łóżko także zmokło Czekajcie na mnie. Korzystałeś z encyklopedii, tylko mi nie mów, że chciałeś sprowadzić ładną pogodę. To przez trojaki śmiali się ze mną. A to jeszcze bardziej rozłościło deszczowego staruszka. I co teraz zrobimy? Niestety nic. Jeśli przeszkodzimy mu w pracy, zamieni nas w kamienie. Co takiego? Proszę Państwa o to najnowsze wiadomości. Obecne opady są wyjątkowe jak na tę porę roku. Wiele rzek wystąpiło z brzegów, co spowodowało szkody w rolnictwie. To musi być straszne dla tych, którzy mieszkają nad wodą. Niech sobie leje, dopóki jestem w domu, nic mi nie grozi. Przypominam Ci, że to twoja wina. To jest dom Kenty. Sytuacja się pogarsza. Jeśli dalej tak będzie padać, woda zaleje domy. Spójrzcie na te dzieci na dachu. Sali, dokąd idziesz? Oni są w niebezpieczeństwie, muszę im pomóc. Nie pójdziesz nikomu pomagać, nie chcę, żeby staruszek zamienił cię w kamień. Wiem, że ryzykuję, ale jako czarodziejka muszę im pomóc. Co czekaj na mnie, sali. Deszczu, przestań padać, przestań wiać wietrze. Spadam! Kęta jeszcze tam jest. Zatrzymaj go, pomogę wam. Dobrze. Zaglinam deszcz, wietrze, ucisz się, rozkazuję wam. Widziałeś? deszcz ustał. Woda opada. Jesteśmy uratowani. Zobaczcie, kto nadchodzi. Gdzie mogę znaleźć sali? Mu jej nie ma. Dlaczego jej szukasz? Chciałbym ją przeprosić za to, co o niej mówiłem. Powtórzcie jej to. Jaki grzeczny. Tego się nie spodziewała. Gdzie podziała się Sally? Co za nieszczęście. Sally na pewno zmieniono w kamień. Stary władco, doskonale wiem, że mnie słyszysz. Dlaczego nie odpowiadasz? Bo jestem zmęczony. Czego chcesz, księżniczko? Zamienisz mnie w kamień? A dlaczego miałbym to zrobić? Przecież powiedziałeś, że każdy, kto ci przeszkadza, zamienia się w kamień. Nie martw się śliczna księżniczko. Kto uratował czyjeś życie nie może być zamieniony w kamień. To co zrobiłaś, przynosi zaszczyt wszystkim czarodziejkom. A teraz wracaj na ziemię zanim nie porwie cię ta chmura. Wracaj do domu, Sali. Bardzo dziękuję, do widzenia, miłej podróży. Podsumowując, kiedy dwie chmury, jedna ciepła, druga chłodna, spotkają się, powstaje deszcz Ubywaj, władco deszczu, będę cię czekać w przyszłym roku Zrozumieliście? O czym myślisz, Sali? Żegnałam deszczowego staruszka Chciałam powiedzieć, że wreszcie nadeszło lato Mogłabyś zostać poetką, ale na razie uważaj na lekcję. Przepraszam pana. Verzia Polska, Studio Publishing.